Hej kochani, to znowu ja. Wybaczcie, ostatnio nie nagrywam, e, sprawy osobiste nabrały większego znaczenia, więc e, dziś jest ta chwila, kiedy dotarłam wreszcie do siebie na pasiekę i robię pierwsze przeglądy wiosenne. Oczywiście była kontrola wcześniej pasieczna, ale to nie były wglądy typowo w rodzinę. Kochani, e, oceniam stan e, rodzin, dokładam pokarm lub ramki z suszem w tym momencie, bo gdzieniegdzie było piękne nektarowanie wierzb e, i ponanosiły sobie do tego stopnia, że i pierzga, i nektar znalazły się w komórkach, ograniczając matki w czerwieniu, z czego się bardzo cieszę. Można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pasieki poprzynosiła na tyle, że te przymrozki ostatnie spokojnie przetrwały. Kochani, natomiast wy na początku, bo my tu mądrujemy, susz, te sprawy, wiecie, tak. <laughs> I jesteśmy tacy mądrzy, jak to się fajnie poszerza gniazda. A wy oczywiście na początku będziecie posługiwać się węzą. Więc tutaj jest taki bardzo dobry przykład rodziny. Ona jest kominowo, to jest moja reproduktorka na sześcioramkowym uliku. Powinnam już przepro-, przenieść ją do ula dziesięcioramkowego, ale na ten moment jeszcze nie mam czasu się tym bawić, więc wykorzystuję i dokładam rameczki po bokach. Kochani, tutaj mamy już dziką zabudowę. Nie dałam zatworomaty, chciałam tu przyjechać z rameczką, z pokarmem, nie dojechałam, przyszły przymrozki, więc nie otwierałam tego ula aż do dziś. I tutaj w tym momencie, kochani, na spokojnie mogę sobie położyć węzę, ze względu na to, że tu jest na tyle pszczoły, która mi odbuduje tą węzę, a jednocześnie nie oziębię gniazda. I podobnie wy, kochani młodzi, kiedy macie y, rodzinkę w tym momencie, powinniście mieć na minimum ośmiu ramkach, ale różnie bywa. Może tam być sześć ramek, może być osiem ramek, może być dziewięć ramek, więc y, ilekolwiek ramek macie nabudowane w tym momencie, to dajecie sobie, y, kochani, węzę jako ostatnią o tej porze roku. Jeżeli macie bardzo silną rodzinę i widzicie, przypuśćmy, że macie osiem ramek czerwiu, y, możecie sobie dać na dziewiątą y, y, węzę, a ostatnią pierzgę, przypuśćmy. Chociaż tutaj trzeba obserwować pogodę. Przy chłodniejszych terenach tego bym nie zrobiła. Zawsze jest bezpieczniej dać węzę na sam koniec. Jeżeli macie bardzo silną rodzinę, kochani, i macie bardzo dużą podaż pyłku, więc macie tam na przykład po dwie, trzy ramki pierzgi w ulu, co jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o ten moment, ale ograniczamy sobie matkę w czerwieniu. Widzicie, że tam jest czerwiu dużo, pierzgi dużo, nektaru dużo, więc jeżeli widzicie, że tam jest taka bita rameczka z pierzgą, możecie sobie ją wyciągnąć do zimnej pracowni, a w to miejsce, na ostatnie miejsce włożyć sobie węzę. Jeżeli będziecie, będzie nektarowanie, będą Wam odpracowywać szybciutko tą węzę. Chodzi o to oczywiście, jeżeli macie wystarczającą ilość pszczół, bo jeżeli by, wyobraźcie sobie, że to jest korpus dziesięcioramkowy i Wy macie taką rodzinkę, no to wiadomo, kochani, tu nie będziemy bardzo szaleć. W tym momencie dajecie tylko i wyłącznie na sam koniec, jako ostatnią Nie dziesięć ramek wtedy dajecie, tylko macie tyle pszczół, co ja tutaj mam w tym uliku, przypuśćmy dwa, cztery, pięć. Tu widzicie, że tylko jest garstka pszczół i macie tam i pokarm, i pierzgę, i matka może być ograniczona w czerwieniu, to wtedy, kochani, dajecie jedną rameczkę z węzą, zatwór i ocieplacie. I sprawdzacie, jak ta rameczka jest odbudowywana. Jeżeli jest dobrze odbudowywana, szybko odbudowywana, następnym razem patrzycie, że już tam jest fajnie komóreczki odbudowane, możecie sobie ją przełożyć wtedy jako przedostatnią i matka powinna do niej dojść i ją zaczerwić. Jeżeli natomiast macie silniejszą rodzinę, to wtedy centrujecie sobie gniazdo na środek i dajecie z jednej strony węzę, z drugiej strony węzę i ocieplamy gniazdo. Oczywiście z jednej strony, jeżeli nie jest pełny ul, dajemy zatworomatę i też obserwujecie, odbudują, kochani, zaczerwią, czy tam przyniosą nektaru, czy pierzgi, no to dokładacie następną, tak żeby matka miała możliwość do czerwienia. Jeżeli widzicie, że na przykład macie dwie ostatnie ramki zabite pokarmem, kochani, i wtedy macie tą odbudowaną, pustą rameczkę, to ją dajecie tutaj przed pokarm, bo ona już jest odbudowana, bardzo nie oziębia i pszczoły ją świetnie odbudują. Kochani, jeżeli macie bardzo, bardzo silne rodziny, no to wtedy możecie sobie spokojnie dać jako przedostatnią i tutaj pszczoły szybciej odbudują, matka szybciej dojdzie, szybciej zaczerwi, ale to tylko i wyłącznie, kiedy macie naprawdę silne rodziny, bo w każdym innym przypadku ograniczycie sobie czerwienie matki, czyli schłodzicie gniazdo, pszczoły przejdą, żeby blokować to, co im jest zimno i zamiast iść dalej z robotą, no to będą się zaciskać i będą chciały ogrzać to, co im jest niepotrzebne. I oczywiście jak się wygryzie pszczoła, to one się posuną dalej, ale stracicie po prostu to kilka dni. A jeżeli to wy zrobicie ten manewr i za następnym razem przerzucicie tą rameczkę, to będzie szybciej po prostu odbudowana. One będą grzały, karmiły i tak dalej. A jak będą miały możliwość dojść do tej rameczki i ją y, dać matce do zaczerwienia, to ją po prostu zaczerwi matka i też nie stracicie na tym. Pamiętajcie, o tej porze roku ja nie mówię, co powinniście robić, tylko ja bym nigdy nie włożyła ramki z węzą w środek gniazda, bo to już może bardzo ograniczyć matkę w czerwieniu. I tutaj, jeżeli jest bardzo silna rodzina i ktoś uważa, że jego pszczoły są gotowe na odbudowywanie węzy, to jak najbardziej może sobie to zrobić. Mnie by było szkoda czasu na to, ja bym nie chciała, żeby moje pszczoły o tej porze roku jeszcze ładowały na siłę i odbudowywały węzy, bo nie wiem, czy by były na to gotowe, bo w tym momencie dla mnie jest najważniejsze, żeby wykarmiały czerw, ogrzewały gniazdo, a węze, jeżeli mają ochotę budować, to właśnie będą ją budować na ostatniej ramce. I tu jest tego dowód, kochani, wszystko, co jest wolna przestrzeń, pięknie odbudowane i tutaj już bym miała jedną rameczkę z węzą zrobioną, ale to niekoniecznie w środku gniazda. Miłego!